Wyobraź sobie, że podczas prac budowlanych przy ulicy Bogusława Dziesiątego w Kołobrzegu natrafiono na niezwykłe znalezisko – nowożytne bramy miejskie. Te struktury, które przez wieki skrywały się pod warstwami ziemi, teraz ujrzały światło dzienne, odkrywając przed nami fragmenty historii miasta. Kołobrzeg, założony w dziesiątym wieku, był ważnym ośrodkiem handlowym i obronnym. Od trzynastego wieku miasto było pod panowaniem niemieckim, co wpłynęło na jego rozwój architektoniczny i kulturalny. Znalezisko obejmuje fragmenty murów obronnych oraz relikty budynków mieszkalnych z okresu nowożytnego, kiedy to miasto było częścią Hanzy, potężnej organizacji handlowej średniowiecznej Europy. Bramy miejskie pełniły kluczową funkcję w obronie miasta przed najeźdźcami, a także w kontroli handlu i pobieraniu ceł. To odkrycie przypomina nam, jak bogata i złożona jest historia naszych miast. Kołobrzeg z jego strategicznym położeniem nad Bałtykiem był kluczowym miastem przez wieki. Zachęcamy do dalszego zgłębiania historii i odkrywania takich skarbów, które czekają, by opowiedzieć nam swoje historie. Zostaw nam suba dla zasięgu.